Król Sraczka zesrał się w nachy.
Królestwo króla Pniagi Sraczki. Król Sraczka pokonał wszystkich wrogów oprócz jednego. A tak, a tak, zabić gnidę. Strzelać kurwa mać, bo inaczej zawisnę na stryczku przez zielonych. Wojsko króla Sraczki poległo. Nieliczni ludzie Sraczki trafili do kolonii karnej, aby tam pracować ak. Król Sraczka został złapany i zakuty w kajdany i wysłany na odludzie.
Kolonia karna została otoczona magiczną runą, ani król Sraczka nie uciekł.
Co kurwa się dzieje? Hingin gnido.
Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy.
Rede.
Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Kapujesz?